No siemanko widzowie, korzystając z tego, że mam dostęp do Overwatcha 2 bety, w którego lamię, ale co tam, chciałbym zagrać tutaj i powiedzieć co i jak. Nie mam dużego doświadczenia, po czemu miałbym mieć, no ale <laughs> to wręcz zerowe. Ale mówię, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dajcie znać też, czy będziecie chcieli więcej odcinków właśnie ze strzelanek i tym podobnych. Po czemu by nie? Dobra, moi drodzy, czekamy na mecz, gotowi do walki. Zbierz drużynę 7, 6, 5. To jest w ogóle nowa postać, która wychodzi w dwójce. No i musimy zobaczyć ogólnie, co ona robi. Rozrywka, przeszebiorę, władczyni, dobra, rzeźnia. Zdolność pasywna. Tank, rola. Okej. Dobra, zobaczmy. Bo zapowiedź była epicka. Czy ja wam coś zasłaniam? Zasłaniam wam więcej, niż bym chciał. Także profesjonalny streamer, kamerka przechodzi gdzieś tutaj. Nie, nie wiem. Tak. O, dobra. Lecimy. Lecimy z tematem. Na razie widzę, co się dzieje na podglądzie. Okej, ale to jest dobre. Widzę już, że Vergi zlamił. Po czemu by nie? Co ta postać robi? Rzuca sobie mieczykiem. I gdzie są przeciwnicy? Jeżeli chodzi o Overwatcha, to rzeczywiście no, tutaj nie da rady ukryć, że jestem no nowym graczem i nie wiem, od czego zginąłem nawet. Zabójca Pascali. Jeszcze wziąłem tanka na przetestowanie i no i co? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Zmień bohatera, nie chcemy zmieniać. Oczywiście osoba, która tutaj ogarnia tą postać, robi super robotę. Ogólnie no to co? Ktoś już ulta ma? Skąd tak szybko ulta ma? No nie. Śmigło. Znaczy ten. Flash. <laughs> Śmigło. Dobra.
Dobra, kogoś się udało zabić. Przez przypadek, ale zawsze. Dobra. Tutaj jako tank czuję, że powinno być blisko, ale no niekoniecznie to zawsze tak jest. Okej, zmień bohatera, cały czas się zmieniamy. Zabrali mojego robota. Nie. <laughs> O kurczę, na razie 5 metrów do 4 metrów. Dość wyrównane. Tutaj rozdawanie meczu. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Padł. Dobra, mamy. Asysta jest. Niech on idzie. Idzie do przodu, robociku. Nie wiem. Tak troszeczkę nowy tutaj się czuję. Nie. O kurczaczki, wystarczył jeden ult. Ja nie wiedziałem, co z tym zrobić. Piękny ult. Dwóch zabił. Lecimy. 25 metrów. Nie! On zaczyna iść. <laughs> Stary wstał, jakby ktoś powiedział. Eskortuj. 10 metrów. Skąd? Skąd tutaj się to wzięło? Czy my możemy mieć sojuszników tutaj? Dobra. Ej, ja nawet kogoś w tym meczu zabiłem. Także wiecie. Małymi krokami. Nie wiem, tutaj dużo się dzieje. Nie, nie zabierajcie nam robota. To jest nasza robota, żeby mieć tego robota. O. Dobra, mamy. W końcu kogoś. Nie! Co ja zrobiłem? Nie wiedziałem, jak działa do końca ten ult. I mnie dobił. <laughs> Trzeba wiedzieć, jak celować. Powtórka. A ładnie tutaj. Na pewno. Zabrali mojego robota. Nie. Chyba troszeczkę za daleko odbiliśmy od robota. Ej, 3 likwidacje mam. <laughs> Oni 10, 15. No zdecydowanie. Zdecydowanie mają bardziej, że tak powiem, umiejących grać graczy niż my. I bardziej się trzymają.
Dobra. Dobra, mam cię. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. I gdzie ona uciekła? Tam jest. Dobra, mam. Znaczy nie ja. Ale ktoś wziął. Dobra. Gdzie jest? Proszę cię, idź. Dasz radę. Dobra. Udało mu się, dobra. No ja powiem, że dużo do nauki jest. Czy możesz iść dalej? Proszę cię, robocie. Dziękuję ci ślicznie. Dobra, mamy to. Podkręćmy basy. A, myślałem, że to przeciwnik. Mam go, dobra. Jest git. Dobra. Znikamy? Nie. Nie udało się tym razem. Dobra, <laughs> ja się skupiam więcej, żeby tutaj w miarę nie robić, ale to jest ciężko. 104 metry i wylądował. Ten rush ja niepotrzebnie używam, powinienem go zachowywać. Chociaż on ma 10 sekund, także spoko. Nie no, uważam, że jest dość spoczko. Ej, ja nawet 10 likwidacji mam. Asyst 0? Co? Ej, kiedy ja pozabijałem tylu ludzi? Celność contest, celność 3. No i czemu ja znowu nie ten?
Dobra, mam go. Dobra, 2 kile. Udało nam się wygrać. Ej, nie wierzę. Muszę się nauczyć na pewno w to grać, ale dość ciekawie, nie? Tylko no, mój poziom gry na razie jest... Najlepsze zagranie to on tam zrobił chyba kwadrę czy jakoś. Czy nie? Basically, tak. Tak mi się zdaje, że to jego zagranie było. A ładnie tam zaorał. Czy ja będę tutaj w zestawieniach? Zwycięstwo. Ej, czemu nie ma? To jak zagrał. I ktoś tam napisał, że tankowie byli super. Tak? Czy nie? Muszę jeszcze to zobaczyć, a tymczasem dajcie znać, czy byście chcieli więcej gier z Overwatcha i dwójki. No i do zobaczenia w następnym odcineczku. Pa, pa, hej!